Dzień po dniu informujemy o tym, co najważniejsze. Agata Wolna, dobry wieczór, oto co dziś przed nami. Prezydent robi krok w tył i podpisuje ustawę, a potem chce ją poprawiać. Trybunał Konstytucyjny w pełnym składzie zebrał się i zdecydował w kwestii prezydenckiego prawa łaski. Partyzanckie akcje i dylemat Putina, czyli pytanie o to, co dzieje się na Ukrainie. I burza wokół polskiego arbitra. Szymon Marciniak swoim wystąpieniem na konferencji organizowanej przez Konfederację prawie przekreślił swój występ w finale Ligi Mistrzów. Zaczynamy jednak od katastrofy kolejowej w Indiach. Zderzyły się tam dwa pociągi pasażerskie. Zginęło co najmniej osiemdziesiąt osób. Komisja nie ma karać, a od wyroku będzie można się odwołać do sądu apelacyjnego. Po tym jak Andrzej Duda podpisał się pod powołaniem komisji do spraw badania rosyjskich wpływów, teraz ustawę chce zmieniać. Stan faktyczny na razie jest jednak taki, że przepisy weszły w życie, a parlament zamiast prezydencką nowelizacją równie dobrze może się zająć powołaniem komisji na pierwotnych zasadach. Maciej Knapik. O manewrze prezydenta, jego prawnych oraz politycznych skutkach dyskutowali goście programu Tak jest. Prezydent próbuje poprawić coś, czego poprawiać się nie da, tak z kolei przekonywał w Faktach po faktach mecenas Marcin Matczak. Gdzie jest granica dozwolonej krytyki i czy przypadkiem nie tam, gdzie jej obiektem jest prezydent? To pytanie pada w kontekście słów ministra edukacji i jego gróźb pod adresem profesorskiego grona, które w ostatnich dniach odwróciło się od Andrzeja Dudy. A stało się to po tym, jak prezydent podpisał ustawę o powołaniu komisji do spraw zbadania rosyjskich wpływów. Michał Tracz. Prawo łaski jest wyłączną i niepodlegającą kontroli kompetencją prezydenta, tak uznał dziś Trybunał Konstytucyjny. Sędziowie po raz pierwszy od miesięcy zebrali się w pełnym składzie, ale decyzji w tej sprawie nie podjęli jednogłośnie. Przypomnę, spór dotyczył ułaskawienia między innymi Mariusza Kamińskiego, którą to decyzję Andrzej Duda podjął zanim wyrok zdążył się uprawomocnić. Martyna Olkowicz. Najpierw był marszem poparcia, teraz jest aktem sprzeciwu. Po podpisie prezydenta pod ustawą o Komisji do Spraw Rosyjskich Wpływów listę obecności czwartego czerwca podpisuje coraz więcej osób, także tych, którzy prawo do głosu zyskali całkiem niedawno. Ich argumentów wysłuchał Łukasz Wieczorek.
A po szereg praktycznych i technicznych informacji dotyczących niedzielnego marszu odsyłam Państwa. Partyzanckie rajdy i putinowski dylemat, czy wzmocnić obronę w przygranicznych regionach, czy umocnić linię w okupowanej Ukrainie. Jedno jest pewne, rosyjskie wojska nie przestają zabijać. Wczoraj odłamki rakiety śmiertelnie raniły między innymi dziewięcioletnie dziecko. Tomasz Pupiec. Sekwencja zdarzeń była taka. Policjanci chcą zatrzymać pędzące z nadmierną prędkością auto. To nie tylko nie zwalnia, ale włącza sygnały świetlne i dźwiękowe i odjeżdża. Do takiej sytuacji doszło w okolicach Siemiatycz. Jak ustalili dziennikarze portalu T V N dwadzieścia cztery kropka P L, samochodem jechał poseł Prawa i Sprawiedliwości. Więcej w relacji Mateusza Grzymkowskiego. Udział w konferencji za cenę występu w finale Ligi Mistrzów. Tak prawie zakończyła się sprawa Szymona Marciniaka. Po tym jak arbiter wziął udział w wydarzeniu organizowanym przez jednego z liderów Konfederacji, naraził się na krytykę i zarzuty o propagowanie rasizmu i ksenofobii. UEFA sprawę przeanalizowała i uznała, że wyjaśnienia polskiego sędziego są przekonywujące. Ewa Koziak. A kiedy pojawiają się tematy sportowe, to pojawia się też Piotr Karpiński, bez uśmiechu jednakowoż dużego.
Dobry wieczór. Bez uśmiechu faktycznie, bo oczywiście żyjemy tym, co dzieje się, w, co działo się dzisiaj w Paryżu. Korty Rolanda Garrosa i kolejny mecz Huberta Hurkacza. Podobnie jak to było w pierwszej i w drugiej rundzie, mecz pięciosetowy, czyli długo gra Hubert Hurkacz, jak już wychodzi na kort. Mam nadzieję, że za moment...
Dziękujemy, dzięki.
Tyle Hubert Hurkacz. Szkoda, bo w czwartej rundzie czekał na niego Nowak Djokovic. To byłby wielki hit tego turnieju. Niestety będzie z Djokovicem grał Peruwiańczyk Varias.
Ale wciąż mamy nadzieję i pokładamy je w Idze Świątek.
Jutro kolejny mecz, trzecia runda.
A teraz zobaczymy, co przyniesie pogodę, czy też nadzieję, czy niekoniecznie. Powiało chłodem, czas na pogodę. Tomasz Wasilewski z nami.
Dobry wieczór.
Bardzo proszę się tłumaczyć.
Z tego chłodu, a rzeczywiście zrobiło się jak na początek czerwca zimno, to jest taki powiew chłodu z nad Skandynawii.
Tak.
Wyobraź sobie, że tam, czyli na północy Finlandii, zanotowano czerwcowy rekord zimna, minus osiem stopni. Spadł tam śnieg, więc tam jest bardzo zimno i część tego chłodu dostaliśmy. I dobrze to widać po nocnej temperaturze. To jest naprawdę bardzo zimna jak na czerwiec noc. Jeden stopień w Suwałkach, cztery w Warszawie, siedem we Wrocławiu. Ale uwaga, W całej wschodniej Polsce, w centrum i na północy tej nocy temperatura przy gruncie spadnie do minus trzech stopni, więc działkowcy i ogrodnicy mogą przeżywać jutro rano ciężkie chwile. Niestety to powietrze jest na tyle zimne, że mogą być przymrozki. Po tej pogodnej i zimnej nocy przyjdzie piękna sobota, słoneczna, bezchmurna czasami i z temperaturą ciut wyższą niż była dzisiaj. dwadzieścia dwadzieścia jeden stopni ma być na południu, Katowice, Kraków i Rzeszów, osiemnaście dziewiętnaście w centrum i na zachodzie i szesnaście stopni w Suwałkach. Do tego powoli rosnące ciśnienie, słaby lub umiarkowany wiatr. Niedziela zapowiada się, a niedziela to mnie chyba zupełnie uratuje.
To już cię trochę ratuje.
Zobacz, dwadzieścia pięć dwadzieścia cztery stopnie na południu, w centrum dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy i dziewiętnaście stopni w Suwałkach. I niedziela tak samo jak sobota. Pogoda bez skazy. Słońce, błękitne niebo, czasami żadnej chmury, o deszczu nie ma mowy. I jeszcze jeden dzień nam został w tej prognozie, czyli poniedziałek. Tutaj właściwie będzie robić się gorąco. dwadzieścia siedem stopni we Wrocławiu, dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć w centrum i dwadzieścia jeden na Podlasiu. I też pogodnie i słonecznie. Wiemy, że w większości się z tej aury cieszymy, ale muszę dodać przy każdej takiej słonecznej pogodzie, że zaczyna w Polsce brakować wody. Robi się susza. Od wielu dni nie padało i nie widać poważnego deszczu. I w, na polach i w lasach jest już bardzo sucho i co więcej, do dziesiątego czerwca takiego deszczu, który by zmienił tę sytuację, poprawił, niestety nie widać, więc to też jest istotne w tych słonecznych prognozach.
Było pięknie, ale zepsułeś na koniec.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
No trudno, tak czy inaczej mam nadzieję, że ta perspektywa Państwa mimo wszystko cieszy. Oboje nisko się kłaniamy.
Dziękuję.
Dziękujemy za dziś. Spokojnej nocy. Do zobaczenia.